Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at.
Witam szanowną publiczność w moim nowym programie Brązowe Myśli, a mentalnie w Challengerze. Dzisiaj chciałbym zaprosić do mojego studia dwóch graczy. Łączy ich wspólna gra oraz skill. Co to jest skill? Chciałbym się spytać właśnie tych graczy. Pierwszy z nich składa hydrę na pewnej postaci, a drugi zaś no, kieruje wszystkie gry, posiada normalne statystyki, najlepsze buildy, jakie mogą być. No, muszę przyznać, że jest niezwykły i zaintrygował mnie zdaniem, skeruje każdego, nawet troszoka. Z... Nie sądzę, że to może być prawdą, lecz z jego umiejętnościami? Możliwe. Zaproszę teraz po raz pierwszy do mojego studia Brąza Kacpra Brązowskiego, ma nick zadziwiający prokacper kropka p l dwanaście. Wielkie brawa!
Dobry, dobry.
Witam. Dobra. Witam cię, Kacprze. Czy mógłbym zadać ci parę pytań dotyczących twojej dywizji?
Tak, możesz.
Dobrze. Powiedz mi, jak tam być, jak jest być w brązie?
No co ja poradzę, mam samych nobów w drużynie, sam gierek kierować nie będę. Ale muszę przyznać, że gram najlepszą postacią w League of Legends.
Aha, dobrze. Mówisz, że grasz najlepszą postacią. Jaka to jest?
Zawsze gram Teemo, zazwyczaj na dżungli albo na, na supporcie.
Więc z tego, co ci usłyszałem, jesteś najlepszy Teemo. Ciekawi mnie, jakie są twoje statystyki na koniec rundy w LoL.
Przeważnie kończę mecze ze statystykami jeden na dwadzieścia pięć, lecz jak dobrze mi idzie, to mam dwa na piętnaście. W sumie to są moje najlepsze statystyki.
Dobrze, widzę, że cię suszy. Chciałbyś się może napić odrobinę soczku?
Oczywiście.
Wodzionka! Jak tam grasz, Bartku?
Good job.
Dobrze.
Próbuję wyjść z pociągu, który wisi w powietrzu.
No to Kamilku, zdrówko. No to siup, dziób. Ach. Dobrze, idźmy dalej. Jak sądzisz, w jakiej lidze powinieneś być?
No, powinienem być w Challengerze, lecz te brązy i te słabe silvery nie dopuszczają mnie do wyższych lig.
Dobrze. Więc zaprośmy do mojego studia drugiego gościa. Jest nim wybitny, uzdolniony gracz League of Legends, Adrian Challengerowski. Brawa!
Witam. Witam pana.
Witam.
Witam pana. Dzień dobry. O, witam pana.
Witam.
Więc witam cię, Adrianie, jak się masz?
A, dobrze, przepraszam, że się trochę spóźniłem, ale musiałem dokończyć rundę w Lola.
Adrian, kończ już!
Wyjdź na prostą. Gram kladówkę.
Adrian, Dmycia!
To jest lugra, ja nie mogę.
Dmycia!
W rękę tak.
I co, wygrałeś tą rundę, czy przegrałeś?
Ja zawsze wygrywam. Chyba mnie za mało znasz.
Ja ciebie dobrze znam. Ale publiczność nie wie, jaki jesteś uzdolniony. A poza tym, jak tam twoje bezcenne konto?
A, ma się dobrze.
Moje konto też jest bezcenne.
<laughs> Dobrze, przejdźmy do konkretów. Jak tam u ciebie w lidze?
E, dobrze, e, za niedługo będę w nowej lidze też.
Jak to? Przecież pretendent to najwyższa liga.
No ale Riot napisał mi, że y, będę w, y, zakwalifikują mnie do nowej ligi. Y, no.
Czyli jaka będzie ta twoja nowa liga?
E, moją nową ligą będzie Legenda.
Jesteś lepszy od pretendentów?
No tak, ale czasem zdarzy mi się rywalizować z jakimś y, silnym też y, przeciwnikiem, na przykład X P K, Faker, Kamil, Kamyczek dwanaście i Merzu Samen. Hmm.
Dobrze, szanowna publiczność, przed programem Adrian i Kacper rozegrali rundę między sobą, w której, jak widać, porażkę podniósł brąz Kacper.
Skoro jesteś taki dobry, to co składasz pod Teemo?
Ja na Teemo składam przeważnie Rabadona, Zonię, Ząb Nashora, Kostur Pustki i uważam, że e, jeszcze buty pod przebicie odporności i uważam, że to są, że to jest najlepszy build pod Teemo.
Jakie spele bierzesz?
No ja biorę e, na topa przeważnie. E, Flesza, Ignite'a, a dam ci dobrą radę, nie pchaj się w pierwszych minutach pod wieżę i nie rób backdoora.
Jak to nie?
Bo tak właśnie na buzie.
Co za bot!
Panowie, pogódźmy się!
Dobry.
Wodzionka!
O, widzę, że panowie już też... Nie, dobra, dobra.
Dobra.
Przepraszam pana, że się tak raziłem.
Tak, moja taktyka jest dobra.
Dobra.
Jeszcze się trzeba napić. Trzeba się jeszcze napić, nie?
No to chłopaki.
Panowie.
Pano e, zdróweczko i wszyscy razem.
Jak to Mati mówi?
No to się dziób.
Siup,
Przecież się pozwalasz przyłączony.
Dobrze. Ej, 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 panie, gdzie?
Dobra, chłopaki.
Panie, panie,
To ja?
Ej, ej!
gdzie pan idzie? Panie!
Kacprze!
Zmykam, chłopaki!
Przepraszamy za usterki, no ale nasz gość wykitował, no. Jego pogrzeb odbędzie się piątego grudnia dwa tysiące czternastego roku w Bielsku na cmentarzu o osiemnastej trzydzieści rano.
No,
Dziękujemy. Do widzenia! Się gra.
na fajnie.
Ty jesteś normalny? Sądzę, że jesteś tu ostatni raz w tym studiu. Ale nie obrażaj się.
He. No nie.
Gej.
Chyba cię zabili, ale ja nie, nie sądzę.
Żyję!
Dobrze, więc Adrianie, przejdźmy do konkretów takich dotyczących smutnych konkretów. Czy było ci żal naszego Kacpra?
Nie było mi go, o jednego brąza mniej do skarbania.
No w sumie, co racja, to racja.
Dobrze. Panie Zbyszku!
Przepraszam Państwa bardzo, no ale pocisnęło naszego gościa, gamera, no i musiał wyjść do W C T.
No, więc musieliśmy już zatrzymać, żeby, żeby było już tutaj jest całe brudne po prostu.
No, takie rzeczy zjadł, no nie wiem, no.
Coś strasznego. Grochówkę, y, fasola.
No.
Dziś w klubie będzie bęk, ej. Dziś w klubie będzie bęk. Dziś w klubie będzie bęk, ej. Dziś w klubie będzie bęk.
Ten wieczór był super, no ale wiecie, musimy się jeszcze napić. No to się będzie.
Ja już mam dość.
O, widzę, że drugi gość wykitował. Zostaliśmy tylko my, pamiętaj.
A, no to chętnie, bardzo chętnie. Ja, ja, ja codziennie.
No to jak?
Ze mną się nie napijesz.
Ja się napiję. O, nasz gość już totalnie wykitowany.